I nadszedł wreszcie moment na recenzję polskiego kandydata do Oscara. Czy Boże Ciało ma jakieś szanse na nominację? Niewielką, ale to nie zmienia faktu, że jest to bardzo dobry film.
Główny bohater Bożego Ciała, 20-letni Daniel, chociaż jest w poprawczaku, chce zostać księdzem. I dlatego, kiedy zostaje zwolniony warunkowo z zakładu, decyduje się zamiast pójść do tartaku, gdzie został skierowany do pracy, podszyć się pod księdza.
Nie wiem jak wy, ale ja po zobaczeniu zwiastuna do tego filmu nie mogłam się go doczekać, bo moim zdaniem zwiastun do Bożego Ciała jest jednym z najlepszych polskich zwiastunów, jakie widziałam. Tak zachęca do obejrzenia tego filmu, tak już gwarantuje wysoką jakość tego filmu, no, że spodziewasz się wszystkiego najlepszego i czujesz, że przeżyjesz coś naprawdę niezwykłego. I tak jest. I najlepszym dowodem jest na to, że po zobaczeniu tego filmu zamknęłam się na pół godziny w publicznej toalecie, żeby się wypłakać.
No a ja nie wiedziałem, gdzie Marta jest, czy ją porwali.
Ostatni raz tak zareagowałam na The Florida Project. Wtedy też czułam bardzo silną potrzebę wypłakania się, bo to troszkę jest podobna historia pod takim względem opowiedzenia historii życia osoby, która już na starcie jest spalona. Bo właśnie taki jest nasz główny bohater. Pół życia wychowywał się w poprawczaku, a nie ukrywajmy, poprawczak to jest takie więzienie tylko dla nieletnich, także mam wrażenie, że tam się dzieją jeszcze gorsze rzeczy niż w więzieniu. Tym bardziej, że jeszcze jesteś nieukształtowany, więc wszystko, całe środowisko jeszcze mocniej na ciebie wpływa, dlatego no, czy jest szansa na jakąś resocjalizację? No nie bardzo, no tak samo jak w więzieniach. Jakby tylko to środowisko tym bardziej cię ciągnie w dół, tak że już jest mała szansa, że się kiedykolwiek wydostaniesz na powierzchnię jako w pełni ukształtowana jednostka, która może zyskać szacunek innych ludzi. I ten film właśnie opowiada taką historię, historię chłopaka, który już na samym początku jest skreślony dla społeczeństwa, jest z poprawczaka, jest stygmatyzowany przez to. Nie ma szansy spełnić swoich marzeń, ponieważ nie ma wątpliwości, że nasz główny bohater Daniel jest księdzem z powołania, jest zafascynowany swoim wzorem i autorytetem, czyli księdzem Tomaszem, w tej roli Łukasz Simlat, fantastyczny. I on po prostu chce być taki jak on, chce czynić dobro, chce pomagać ludziom właśnie w ten duchowy sposób. I na przestrzeni filmu no nie ma wątpliwości, że doskonale się do tego nadaje. Ale no wiemy, że oglądamy na ekranie najlepsze tygodnie życia naszego bohatera, ale cały czas mamy to poczucie, tak samo jak nasz główny bohater, że ta bańka marzeń wreszcie pęknie, wreszcie to wszystko się skończy, ponieważ no tutaj fatum jest nieuchronne. I to poczucie, że To piękno, które się zadziewa, zaraz się skończy, no jest przytłaczające w tym filmie i właśnie dlatego tak też porusza ten film.
Opisałaś całą tę sferę emocjonalną jakby ze strony głównego bohatera, ale właśnie wspomniałaś też, że ten film jest bardzo emocjonujący od strony widza, ponieważ jak widzimy tą bańkę, która zaraz pęknie, to nawet był jeden taki moment w tym filmie, kiedy ty powiedziałaś o nie, a ja powiedziałem, no jakoś ten film musi się skończyć, ale rzeczywiście bardzo nie chcemy, żeby ten piękny sen głównego bohatera jakkolwiek się skończył i to jest wielka zaleta filmu Boże Ciało, że jesteśmy bardzo silnie zaangażowani w ten film, w zasadzie od pierwszej do ostatniej minuty. Oczywiście ogromna zasługa w tym z jednej strony scenariusza, który jest emocjonujący i wciągający, a z drugiej strony Bartosza Bieleni, który fantastycznie odgrywa rolę Daniela, ale no właśnie zejście tych dwóch elementów sprawia, że siedzimy w tej historii po uszy. Ten moment, kiedy Daniel mówi, ja jestem księdzem, no i zupełnie mimo woli wplątuje się w pewną sytuację, no i nagle jesteśmy po tej drugiej stronie, tej stronie zakrystii, kiedy staje się Daniel księdzem i my trochę razem z nim stajemy się tym księdzem i jesteśmy w takiej przedziwnej sytuacji. No właśnie, no tutaj trzeba zacząć posługę, trzeba wyspowiadać, trzeba odprawić mszę.
Tak, ale czujemy cały ten stres z bohaterem. Bielenia ma ogromne, jasne oczy i mam wrażenie, że w tym się kryje sukces jego oddziaływania na nas. Po prostu w tych oczach odbija się wszystko, jego strach, lęk, a z drugiej strony taka radość, że wreszcie może robić to, co zawsze chciał, wielkie uduchowienie. Naprawdę wierzymy, że jest to chłopak z powołaniem. No, wszystkie emocje można poczuć przez te oczy.
Dla mnie ten fragment, kiedy Daniel stawał się księdzem, był trochę jak powrót do zabaw z dzieciństwa, ponieważ pochodzę z katolickiej rodziny i szczególnie u dziadków bawiłem się w księdza. No i to trochę było tak, no nasz główny bohater też trochę bawi się w księdza, chociaż dla niego to jest jednocześnie bardzo istotne, ale no właśnie możliwość zajrzenia tam do tego trochę zakazanego świata była niezwykle fascynująca i też połączyła nas z bohaterem. No i kiedy on zaczyna się wdawać już w takie bardzo istotne duchowe sprawy, to właśnie przez to, że zaczynaliśmy razem z nim od samego początku, to jesteśmy w to aż tak intensywnie zaangażowani.
Co ciekawe, ten film powstał na podstawie reportażu Mateusza Pacewicza, który tutaj też jest scenarzystą, ale kiedyś napisał reportaż Kamil, który księdza udawał, który później przeobraził się w książkę. I Mateusz Pacewicz mówi, że w ogóle jest takie zjawisko w Polsce ludzi, którzy udają księży i ponoć każdy kraj ma swoją taką grupę zawodową, grupę, która się cieszy dużym szacunkiem, do której aspirują i często się wcielają w te postacie. I na przykład ponoć w Finlandii ludzie często podszywają się pod prawników, a w Ameryce ludzie się podszywają pod lekarzy.
A w Polsce ponoć ludzie lubią podszywać się pod księży, ponieważ no, jest to ta grupa, która no, na pierwszy rzut oka widzisz księdza i od razu go troszkę inaczej traktujesz. No i tutaj nasz główny bohater, który jest z poprawczaka, który pierwszy raz jak wychodzi na wolność tak naprawdę spotyka się z policjantem, no i ten policjant mówi do niego, takich jak ty wyczuję na odległość, wy gnidy, można po prostu was od razu rozpoznać. No i czymże to jest, jakie to jest ogromne piętno, no już taki chłopak w zasadzie nie ma życia. Przez to, co zrobił w przeszłości, no nie ma szansy już nigdy spełnić swoich marzeń, czyli zostać tym księdzem. A tutaj proszę, wystarczy podkraść komuś koloratkę, założyć ją i ludzie od razu inaczej cię traktują. Mówią do ciebie proszę pana, proszę księdza, od razu mają do ciebie szacunek. No jest to dla bohatera moment, kiedy może odzyskać swoją godność, kiedy może odzyskać szacunek do samego siebie. No i co się wtedy staje? Staje się cud i staje się bardzo potrzebną jednostką dla społeczeństwa, jednostką, która przychodzi z zewnątrz do miasteczka i uzdrawia to miasteczko.
Ten film jest właśnie głęboko chrześcijański, ale w taki pierwotny sposób. Naprawdę odwołuje się do takiego sedna chrześcijaństwa, do sedna nauczania Jezusa, do tego, żeby nikt nie został wykluczony, żeby nawet grzesznik, żeby nawet morderca miał szansę zostać zbawiony, a ten, kto jest zacietrzewiony, żeby to zacietrzewienie zarzucił i przebaczył komuś innemu. Co ciekawe, ten film nigdy nie idzie utartymi ścieżkami i ta ewangeliczna strona zostaje przeciwstawiona takiej prozie życia, że jednak przychodzi nam bardzo ciężko wybaczać, że przychodzi nam bardzo ciężko dawać drugą szansę i tutaj też system niestety odgrywa bardzo ważną rolę, że system jest bezwzględny i jeżeli zostałeś wpisany jako morderca, złodziej czy ktokolwiek inny, który popełnił naganny społecznie czyn, no to już tam zostajesz w tych rejestrach niestety.
Dokładnie i jeszcze co ciekawe, ta prawdziwa historia, na podstawie której powstał scenariusz tego filmu, jest o Kamilu, który udawał księdza i ten chłopak, kiedy już wszystko wyszło na jaw, został ekskomunikowany. Jakby już nie przynależy do kościoła katolickiego, dlatego że udawał księdza. Czyli chłopak, który był głęboko wierzący, który był zapatrzony też w swój autorytet, czyli księdza z gimnazjum i który stwierdził, że no jakoś chce się wyrwać ze swojej trudnej rzeczywistości i zaczął udawać tego księdza, do kogo aspirował, za karę został wyrzucony z tej społeczności, która była mu najbliższa.
No właśnie, bo trzeba też zwrócić uwagę, że ani w tej pierwotnej historii, ani w tej filmowej historii nie mamy tutaj tak naprawdę żartu. Oczywiście jakiś odrobina żartu jest w tym, no bo jest się młodym, wciela się w jakąś rolę, ale tak naprawdę i ten Kamil rzeczywisty, i ten Daniel, którego oglądamy w filmie, to są osoby głęboko wierzące. Osoby, które oczywiście są wykolejone, które bardzo dużo grzeszą koniec końców, ale jednak to są osoby, które swoją duchowością porywają innych. No i jeżeli Ktoś taki dostaje karę, że nie może przyjmować nigdy sakramentu i tak naprawdę nie może uczestniczyć w życiu Kościoła, no to jest najwyższa kara. No tutaj nasz bohater jest zupełnie inaczej ukarany niż ten jego pierwowzór, ale też tak naprawdę nie dostaje od życia prawdziwej szansy.
Tak, i ten film pokazuje, że często starając się być dobrym człowiekiem, starając się być dobrym chrześcijaninem, musisz działać przeciw systemowi, przeciw instytucji, którym jest Kościół przecież.
Zauważcie, że ten film jest trochę takim rewersem kleru, w którym bycie księdzem przeczyło możliwości bycia dobrym człowiekiem, a w Bożym Ciele właśnie mamy odwrotnie. Kiedy Daniel przywdziewa sutannę, no to właśnie wyzwalają się w nim najlepsze cechy. Zresztą Boże Ciało można skontrastować z jeszcze jednym polskim filmem z ostatniego czasu, czyli z Twarzą, gdzie zostaje pokazana wiejska społeczność i tutaj też zostaje pokazana wiejska społeczność. Tylko że w Twarzy w zasadzie patrzy się na nią przez pryzmat samych negatywów, takiego chamstwa, zaprzaństwa, a w przypadku Bożego Ciała nie stroni się od przywar, ale pokazuje się, że w tej społeczności jest również bardzo wiele dobra. Jeżeli tylko w tej społeczności znajdzie się ktoś, kto zwróci uwagę na wszystkie negatywy, to będzie mógł w tej społeczności wyzwolić katarzis.
Tak, ale w ogóle ten film jest tak dobry właśnie dlatego, że oglądamy ludzi, nie jakieś cechy osobowościowe, nie jakieś karykatury, tylko ludzi i tutaj nie ma dobrych ani złych, tylko są ludzie, którzy czasem popełniają błędy, czasem gdzieś się zagalopują w swojej nienawiści, złości, pretensjach. No i takie jest życie i to jest dlatego tak bardzo poruszające. Kwintesencją tego, że ten film opowiada po prostu o zagubionych ludziach, jest scena między Bartoszem Bielenią a Tomaszem Ziętkiem. Tomasz Ziętek w roli Pinczera wyrasta nam w pewnym momencie na takiego głównego złego, osobę, która zburzy spokój i szczęście miasteczka i naszego głównego bohatera. Ale następuje moment, kiedy i Pinczer zdejmuje swoją maskę złego człowieka i po prostu odkrywa karty, pokazuje, że jest równie zagubiony jak reszta ludzi i po prostu czasem postępuje źle, bo nie potrafi inaczej, bo nie wie, jak w inny sposób zrealizować swoje ambicje i swoje marzenia.
Przyznam, że ta scena strasznie mnie wzruszyła, kiedy Pinczer zdejmuje maskę takiego właśnie chłopaczka, który każdemu by przypieprzył i nagle zaczyna płakać i pokazuje, że no chciałby też jakoś to życie przeżyć godnie, że chociaż pochodzi no właśnie z trudnego środowiska i zazwyczaj zachowuje się raczej nagannie, no to przecież też ma swoje marzenia i plany. Ten film jest zaskakujący, ponieważ w momencie, kiedy spodziewalibyśmy się jakiejś eskalacji, no to właśnie przychodzi moment, kiedy widzimy w drugiej osobie człowieka, a nie jakiegoś oprawcę. Nikt tutaj właśnie nie wyrasta na totalnie dobrego bądź totalnie złego. Każda postać pokazuje oba oblicza, no nawet właśnie ten role model, czyli ksiądz Tomasz, grany przez Łukasza Simlata, no też nie wyrasta na taką super wspaniałą, fantastyczną postać. Świetnie w tym kontekście ukazuje się postać Lidii, czyli takiej kościelnej, granej przez Aleksandrę Konieczną, która na początku wydaje się trochę taka święta, która nie widzi w niczym niczego negatywnego, wszystko jest tak, jak Bóg chciał, wszystko jest dobrze, wspaniale, no ale okazuje się, że w niej jest masa nienawiści i zawiści i po prostu każdą postać obserwujemy ze wszystkich stron i dzięki temu ten film nigdy nie wpada w kolejny jakichś takich prostych rozwiązań.
Tak, paradoksalnie, pomimo iż ten film opowiada o nienawiści, masie uprzedzeń, różnych takich rozgraniczników między ludźmi, to sam z siebie jest pełen szacunku i oddaje wielką godność swoim bohaterom. Nikogo nie traktuje protekcjonalnie, z wyższością. Każdemu daje swoje 5 minut. Każdy w tym filmie ma szansę się wypowiedzieć. W ogóle w tym filmie też mi się bardzo podobało, jak wielką wagę przywiązywał do roli społeczności w życiu jednostki i jednostki w życiu społeczności. Ten film no właśnie tak naprawdę opowiada o lokalnej, wiejskiej społeczności, która jest toczona przez chorobę, przez wielką traumę i powoli razem z bohaterem odkrywamy, co tam tak naprawdę się stało i jak mocno ta tragedia wpłynęła na całą wieś. Mamy wielki podział we wsi, kiedy jest podział na osoby, które nie są w stanie sobie poradzić z tą tragedią, które muszą się jakoś w bardzo negatywny sposób wyładować na innych. Są osoby, które chciałyby jakoś już przetrawić tą tragedię, ale no, są atakowane właśnie przez tych, którzy nie mogą sobie z nią poradzić. Jest też kozioł ofiarny, osoba wykluczona ze społeczności tylko dlatego, że w jakiś sposób pośredniczyła w tej tragedii. I jest tutaj duża grupa osób, która odmawia spojrzeć prawdzie w oczy, która woli obarczyć winą kogoś, niż spojrzeć uczciwie na siebie. I potrzeba dopiero tej osoby z zewnątrz, która takim świeżym, trzeźwym okiem spojrzy na całą sytuację i na cały jej absurd. I teraz myślę, ważna ciekawostka, Jan Komasa, kręcąc ten film, mocno inspirował się katastrofą smoleńską i tym, jak ona wpłynęła na polskie społeczeństwo, jak nas rozdzieliła, jak przetoczyła przez nas właśnie tą chorobę nienawiści i wzajemnego obwiniania.
Myślę, że Boże Ciało chce nam w jasny sposób powiedzieć, że powinniśmy zacząć szukania winy od siebie i najpierw uzdrawiać siebie, a nie obwiniać innych. A kiedy już znajdziemy tą winę w sobie, no to zobaczymy, że jesteśmy wszyscy trochę do siebie podobni i dzięki temu będą jakieś takie sfery mediacji pomiędzy nami i będzie nam troszeczkę do siebie nam bliżej. I to jest bardzo ważne i ten taki przekaz, raz jeszcze można powiedzieć, ewangeliczny, jest jednym z takich najważniejszych elementów tego filmu. W zasadzie w Bożym Ciele ciężko znaleźć jakiekolwiek słabe punkty. Mówiliśmy sporo o scenariuszu, mówiliśmy też trochę o aktorstwie I o tym, że mamy tutaj naprawdę wspaniały zespół aktorski, dzięki któremu świetnie jesteśmy w stanie wejść w ten film.
Tak, pod względem aktorskim ten film jest bezbłędny, ale mam wrażenie, że właśnie dlatego, że Jan Komasa bardzo odważnie sobie poczyna pod względem castingowym. W głównej roli obsadza Bartosza Bielenię. To jest takie bardzo gorące nazwisko teatralne, teatru eksperymentalnego. On słynie z takiej androgeniczności. W teatrze zdarza mu się wcielać właśnie w kobiece role ze względu na swoją bardzo delikatną urodę. I nagle ten chłopak, niezwykle wrażliwy artysta, wciela się w chłopaka z poprawczaka i co? I spisuje się genialnie, a z drugiej strony właśnie przez swoją wielką artystyczną wrażliwość potrafi oddać wielką duchowość tego chłopaka. A z drugiej strony mamy Tomasza Ziętka, którego też bym w życiu nie skojarzyła z takim właśnie twardym pinczerem, chłopakiem z poprawczaka, no bo znamy go właśnie z ról takich amantów, delikatnych chłopaków, ma swój zespół zresztą, który też tak przyśpiewuje takie trochę prywatkowe piosenki z lat 60. No i to jest jego wizerunek, a tutaj proszę, mamy wygolonego pinczera, wytatuowanego, no i też jest niezwykle przekonywujący. I to mi się właśnie podobało, że miałam szansę odkryć tych aktorów na nowo.
Tak samo jest z Łukaszem Simlatem, który gra tutaj wyjątkowo męską rolę księdza takiej bardzo silnej osobowości. Rzadko mu się to zdarza. Podobnie jest z Aleksandrą Konieczną, która raczej gra bardzo wrażliwe postacie, które jednak tą wrażliwość nam pokazują. Tutaj ta postać jest bardzo schowana emocjonalnie. Także w zasadzie w przypadku każdej postaci możemy się cieszyć czymś nowym. Chociaż w przypadku Bartosza Bieleni mam poczucie, że to jest trochę taki i anioł, i szatan jednocześnie, ponieważ no coś tam szatańskiego w tej urodzie jest i też jest tak obsadzany właśnie często, że jest gdzieś na granicy tego dobrego i złego.
Tak, no ale właśnie dlatego, że ma w sobie demona, potrafi tak dobrze zrozumieć grzeszników. Myślę, że w tym filmie też warto zwrócić uwagę na zdjęcia, za które odpowiadał Piotr Sobociński i tutaj był bardzo świadomy wybór. Mamy ujęcia z ręki tylko w poprawczaku i to są bardzo dynamiczne, przytłaczające, przerażające sceny. A kiedy nasz bohater wychodzi z tego poprawczaka, możemy razem z nim odetchnąć spokojem. Mamy ujęcia w pełni statyczne. Ta kamera jest nieruchoma, dzięki czemu mamy takie większe poczucie świata, światła. Są te zdjęcia zresztą bardzo jasne zazwyczaj, takie trochę wręcz płaskie, ale dzięki temu czujemy tą Czystość i spokój naszego bohatera. To, że ma szansę na to nowe życie.
Ja bym tutaj jeszcze szczególnie pochwalił montaż, ponieważ ten film bardzo dobrze się ogląda, również dzięki temu, że jest on zmontowany w taki, a nie inny sposób. I oczywiście nie ma tutaj fajerwerków montażowych, ale ta historia się świetnie i dynamicznie toczy i jest w stanie przykuć uwagę widza. Tutaj nie ma zbędnych ujęć, tutaj nie ma jakichś takich właśnie zbędnych wybiegów montażowych. Tu wszystko jest zwarte i skupione na naszym głównym bohaterze i na naszej głównej intrydze, jeżeli tak można nazwać całą tą sytuację, która dzieje się w tej wiosce, w której jesteśmy. No a poza tym, o czym też warto wspomnieć, muzykę robili Sasza i Jewgenij Galperin, czyli twórcy m.in. muzyki do Niemiłości, za którą dostali Europejską Nagrodę Filmową, i to też są tacy twórcy, którzy są dosyć gorącym muzycznym nazwiskiem i tutaj, co prawda, ta sfera muzyczna nie jest jakaś rozbuchana, ale od czasu do czasu też dodaje napięcia i dramatyzmu. Jak się zbierze do kupy te wszystkie pochwały, no to trudno się dziwić, że ten film został wybrany na polskiego kandydata do Oscara. Trudno się dziwić, że zebrał masę nagród na festiwalu filmów fabularnych w Gdyni, chociaż nie zdobył tej najważniejszej. No i trudno się dziwić, że był pokazywany zarówno na festiwalu w Toronto, jak i w Wenecji. Ja się aż dziwię, że w Wenecji tylko na takiej pośredniejszej sekcji, a nie w konkursie głównym, czy też chociażby w Horyzontach, bo zdecydowanie ten film zasługuje na te najlepsze selekcje i będziemy bardzo mocno trzymać kciuki, żeby Boże Ciało znalazło się chociażby na skróconej liście, jeżeli chodzi o Oscara, bo wydaje mi się, że chociażby to jest w zasięgu filmu Jana Komasy.
Myślę, że nie macie co się zastanawiać i koniecznie wybierzcie się na ten film do kina, bo to też jest trochę taki film dla każdego, jakby nikogo nie urazi, a każdemu coś da, każdego poruszy i każe się zastanowić nad sobą. Dlatego koniecznie idźcie na ten film do kina, później podzielcie się z nami swoimi wrażeniami, a od nas póki co to by było na tyle. Pa.